Ciao. Ecco. Cazzo. Alzamy kolana, telefonu. Paolo, buongiorno. Come va? No, domani devo andare via, domani vado a Varsavia. Sì, tu dove sei? E beh, niente. Vieni a pranzo oggi? Vabbè, aspetta, sta a sentire qui la televisione, sono un po' impegnato. Comunque, niente, fate vedere verso mezzogiorno e pranziamo insieme. Vabbè? Grazie, ciao, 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 ciao Paolo, ciao, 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 ciao. Ah, cazzo. Oh, la mattina, rano, ho teraz telefon idą. Allora, pierwsze rzecz rano pije się espresso. Prawdziwy Włoch bez espresso się nie obudzi, a ja jeszcze śpię. Allora, espresso. Uno, andiamo. Tutaj w Polsce mam dwie pasje. Jak powiedzisz jedną? Na pewno mojego lokalu. To jest prawie mój dom. Wiesz, kiedy klient u mnie siedzą, prawie są jak mojego goście. W związku z tym ja kiedy się obudzę rano w Ostrowie, gdzie w sumie nie ma wiele co robi, się cieszę, że mam tego interesu. I goście mi odwiedzą i to jest super.
No druga pasja oczywiście, oprócz moje dzieci, to jest moje stare auto, bo jestem miłośnik stare auto. No to uwielbiam. Włoskie auto oczywiście, czerwone. Ja w ogóle pochodzę z Włoch, no tak, z południa. Tak, nasz teren to są teren, był kiedyś region w Neapolu, dzisiaj leżą tam blisko Adriatyka. Jesteśmy, kiedy jest taką mapę, jest taki cypel i właśnie tam niedaleko, gdzie jest Ojca Pio, no to ten teren Foggia na przykład, to są biedny teren, bardzo ładny, skromny, może nie biedny, skromny teren, bardzo taki przyjemny, ludzie są bardzo sympatyczni, serdeczni. To jest dla mnie ta prawdziwa Italia, gdzie do dzisiaj może często tęsknię, ale no tak życie, tak życie człowiek może tak często wyjeżdżać. Podróżowałem potem po szkołach, pracujący zawsze w gastronomii. Pierwszy byłem we Francji, w południe Francji, dlatego Francuzi szukali ludzi w gastronomii, którzy znali obie język, włoski i francuski. A francuski z szowinizmu nie uczą obcy język, a Włosi z leniwe nie muszą uczyć też obcy język. W związku z tym ja znałem te obie te dwie język, łatwo miałem pracę we Francji. Potem kierowałem się też w Paryżu, bo kiedy człowiek jest młody, zawsze marzy być taki aktor, taki coś i byłem w Paryżu, pracowałem tam, ale studiowałem trochę tam, nazywa się Art Dramatique. No rok tam robiłem. Fajne doświadczenie życia, Paryż, cudowne miasta, gdzie kobiety uwielbiają Włochów, to dużo pomaga. To nie ukrywam, że to było super. Tam nawet ukrywałem nasze Made in Italy, ten, które Włosi eksportują za granicę, które mieszkające zawsze we Włoszech człowiek nie wie często co ma, zresztą jak Polacy nie wiedzą o ile wartości mają. I z Paryża kierowałem się w Brukseli, dlatego w Brukseli też ten czas mój brat pracował w Unii Europejskiej i tam miałem pracę, a też chciałem zobaczyć, jak tam wygląda. I w Brukseli tam znałem moją żonę i kierowałem się do Polski. No i przyjechałem tutaj właśnie, te piękne tereny Polski.
Ja dobre.
Dzisiaj taki dzień, że nie kawę, tylko szampana.
Szampan dzisiaj.
Szampana od rana. Się rypnęło.
Mamy bardzo fajny dzień dzisiaj.
Na tą pogodę
Stawiam tutaj moja Lila, moja Ewa, które od dawno są, oni są pociąg mojego lokalu. Oni ciągają do przodu mojego lokalu.
Lokomotywą chyba.
Parowozy!
To są lokomotywy, chociaż te trzy osoby to są lokomotywy mojego lokalu. Właśnie. Oni ciągają.
Oby to nie była ta lokomotywa jeszcze na węgiel, nie?
No dokładnie.
Bo się wypali to.
No, ale rzeczywiście starej daty to <laughs> jednak może być to na węgiel.
Voilà. Brawo. Lila skromna, kiedy nie pije, fajne.
No na pewno.
Ciao. Osoba, którą dla nas we Włoszech, może ja nie wzoruję może, ale może to bardzo lubię, to jednak to jest naszego premier, no, którym tam mamy Silvio Berlusconi. No. Ma ferma, ma może duże, ale jako premier jest bardzo dobry i na pewno aby sobie życzy, że Polska by był taki premier jak Berlusconi. Nie na sprawę dziewczyny, ale chociaż rządzić ten kraj, jak on tam u nas właśnie rządzi. Jean-Marc przyszedł do mnie, dlaczego jest Włoch, który pracuje w Irlandii i nasze zasady włoskie, jak naszego hymny braci Włosi, każdy Włoch za obce ziemi musi szanować i gościć swojego rodaku.
Ja wczoraj miałam.
Pierwszy gest przyszedł do mnie, razem będziemy wypić kawę, oczywiście od firma, od koszt firmy i będziemy rozmawiać, dlaczego Włosi kochają swojego
A dotyczące sanatorium
Ja sobie zaznaczyłam wszystkie zasady, bo czasem nie mogę.
rodaka. L'italiano ama il suo connazionale, ecco, vive l'Italia,
sumować można?
Można spróbować oczywiście.
vive la squadra azzurra, vive Roma e Lazio.
Tak.
Trzeba powiedzieć,
Roma, Roma.
Roma, ecco.
a
Grazie, forza Italia.
Dziękuję, dziękuję.
Brawo, o, ha parlato una parola, una parola di polacco, trochę po polsku mówi, dziękuję.
Una parola polacca. Capito?
Ecco.
Dziękuję. Mało.
Ciao. Gdzie? Allora. No tak, i na końcu wpadłem teraz jesień, bo jesień graliśmy w Ranczo. Ranczo super doświadczenie, nie ukrywam, że to jest mój pierwszy, chociaż w Polsce, mój pierwszy rol, prawdziwy rol aktorski. Grałem 10 sekund, <laughs> ale na taki człowiek, który nie jest aktorem, tak i tak dla mnie to jest cuda. No. To było super.
Towarzystwo tam, ludzi, którzy tam pracują, prawdziwi aktorzy, to są bardzo sympatyczni. Chyba nas zrozumieli, że my, ten zespół Włoch, jesteśmy raczej taki bardzo diletant, ale w sumie klimat był bardzo fajny. Teraz właśnie przez to mi zaprosili na kawę czy herbata, zresztą zaproszę was wszyscy, sobota o 9:00, chyba kawę czy herbatę, super program. Nie wiem, co tam będę robił, co tam będę mówił, ale tam będę. Bardzo fajny, zawsze reprezentujący miasto Ostrowa, skoro tu mieszkam i będziemy na pewno coś po włosku wymyślili. No, grazie, dzięki, zapraszam, grazie, ciao! Prowadzę firmę, ale nie ukrywam, że jesteśmy daleko od tej zielonej wyspy, której często słyszę. Wielkopolski, które w sumie to jest ta Lombardii Polska, ten Mediolan polski, które całą ekonomię ciągają ludzie z Wielkopolski, jeżeli muszę chodzi o żadnego pomoc państwa, gdzie płacimy 2 razy prąd więcej czy woda, tego takie coś u nas nie ma. Jako małe i średnie firmy, które mają rozwijać kraju, które dają pracę ludziom, no to nie ukrywam, że to nie jest łatwe w Polsce. Dlaczego tego robię? Jestem tutaj, no bo nie ukrywam, że lubię w Polsce, lubię co robię, to jest pasja. No z tego no walczymy, z tego kokosy nie ma, ale w sumie pieniądze to nie wszystko. No też prawda, że pewno by było lepiej, jeżeli mieliśmy pomoc w jakiś sposób państwa, jak u nas we Włoszech Berlusconi pomaga małe i średnie firmy. Tutaj niestety tego nie widać, więc my musimy sam ciąga prawie cały kraj. No tak wygląda dzisiaj w Polsce i przede wszystkim Wielkopolska, bo to jest jedynie region prawie w Polsce, który jest w branży ekonomicznej. Dzięki ludzi, uważam, że jak ja, dzięki ludzi, którzy ciężko pracują, o tym jeszcze nie mówi, 15 godzin dziennie często i często bez żadnego pomocy państwa. No dlatego tak jest w Polsce. To jest oligarchia tutaj i o tym nie jestem w stanie, jestem politykiem. Robię pizzę, robię co robię, no lubię co robię. Tak jest moje życie. Jestem w Polsce, bo kocham ten kraj, jest jak jest, no ale mam nadzieję, że zawsze te pewne rzeczy zmieniają przyszłe. Grazie. Ciao.